Placo Systems. Wielofunkcyjne rozwiązania dla bezpieczeństwa i usprawnienia procesu przeładunku.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w ramach wywiadów Obserwatora Logistycznego. E, Dziś będziemy rozmawiać o czymś, co jest nam wszystkim bliskie, a konkretnie o drogach. E, I moim i Państwa gościem w tej rozmowie jest Daniel Radomski, ekspert do spraw budownictwa i energetyki oraz projektant drogowy. Witam Cię, Danielu.
Dzień dobry, cześć.
Na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat, po wejściu de facto do Unii Europejskiej, zbudowaliśmy w zasadzie sieć dróg ekspresowych i autostrad od nowa. Trudno mówić, żebyśmy mieli jakąś większą sieć dwadzieścia lat temu. Ile nam jeszcze brakuje, że tak powiem, do pełni szczęścia, czyli do pełni tej sieci, żeby zamknąć temat i móc się pochwalić, że to, co mieliśmy zbudować, to zbudowaliśmy?
Pytanie jest, jak definiujemy nasze szczęście i, i kiedy, je, kiedy uznamy, że je osiągniemy. Niektórzy by chcieli dojechać na przykład drogą ekspresową do każdego powiatu, co jest oczywiście absurdem. No, patrząc się na mapę, możemy dojść do wniosku, że w zasadzie każde miasto wojewódzkie już dojazd drogą ekspresową posiada, więc jesteśmy już bliscy ukończenia tej podstawowej sieci drogowej, tego rusztu, który, który mieć powinniśmy. No, przy tym zostało nam jeszcze kilka, kilka takich dziur, które, które trzeba, trzeba wypełnić, żebyśmy mogli powiedzieć, że to podstawowe szczęście osiągnęliśmy. Takich dziur myślę, że można wskazać przynajmniej trzy podstawowe. Przede wszystkim jest to Warszawa, dwie inwestycje, obwodnica wschodnia i wylot na północ. Drugą taką dziurą jest połączenie,
Czyli de facto mówimy o, o tej Warszawie, mówimy o drodze S pięćdziesiąt, jeśli dobrze kojarzę, tak?
nie, nie, S siedemnaście i S siedem na północ.
A, w tamtą stronę.
No bo cała droga na Warszawa-Gdańsk już jest, oprócz, oprócz samego wlotu w Warszawę. Tutaj odcinek Puław-Łomianki jest w tym momencie w budowie lub, lub, lub zakontraktowany. No i brakuje nam tego, co jest, co jest samym wjazdem w miasto de facto, tak? Plus brakuje nam obwodnicy, obwodnicy wschodniej. Drugą taką dziurą, której nam brakuje do szczęścia, jest połączenie Warszawy z Toruniem i Bydgoszczą, co jest też elementem połączenia Warszawy z Gdańskiem. Dzisiaj ten ruch jeździ sobie przez Stryków.
co jest jakby dosyć dziwne i nienaturalne, no bo to jest daleko od linii prostej. No a trzecim, trzecim rejonem to jest, to jest rejon Kraków, Bielsko-Biała i Zakopianka. Przy czym Zakopianka jest tutaj dosyć skomplikowanym problemem, bo tam mamy ukształtowanie terenu, chaotyczną zabudowę i duży, i duży ruch. I żeby ten problem krakowski rozwiązać, to trzeba pomyśleć trochę szerzej, nie tylko o drogach, ale też o liniach kolejowych, no bo tam mamy za chwilę budować linię Podłęże Piekiełko, która nam sporą część ruchu, zwłaszcza turystycznego, do Zakopanego, ale też do Nowego Sącza zdejmie z dróg, i to zarówno z Zakopianki, jak i częściowo z A cztery i D K siedemdziesiąt pięć do Nowego Sącza. Kolej nam zdejmie trochę ruchu z Zakopianki tego do, do Kraków Zakopane, ale też, ale też Warszawa Zakopane. Drugą, drugim czynnikiem jest kolej, ale w bardziej lokalnym charakterze, czyli kolej plus do Myślenic. Natomiast to wciąż jest za mało, bo planujemy zbudować drogę S pięćdziesiąt dwa, która będzie łączyła Kraków z całym regionem Bielsko-Białej, ale też z Czechami i Austrią. No i w tym momencie plan jest taki, mamy na to decyzję środowiskową, żeby ten ruch się łączył z ruchem z Zakopanego. No i tu jest jakby problem, jak dojść tego, tego Krakowa, no bo, no bo no, no tam nie bardzo jest jak, tak? Silne protesty się pojawiły, gdy, gdy pokazano próbę wytrasowania tego nowym śladem. Ja tutaj jestem zwolennikiem, żeby tą drogę S pięćdziesiąt dwa jednak przekierować na Skawinę i nie kumulować tego z ruchem do Zakopanego i maksymalnie wykorzystać ten ślad istniejący, czyli nie siłować się na osiągnięcie statusu drogi ekspresowej, tylko zwiększyć przepustowość, ile się da w ramach obecnego przebiegu. To już od lat w sumie w dużej mierze ma miejsce, no bo kolejne skrzyżowania są przekształcane na węzły, to bezpieczeństwo jest poprawiane i przepustowość trochę też. No ale cały czas jest ten problem, że prędzej czy później ten ruch gdzieś tam dalej musi, musi, musi stanąć, tak? W związku z czym jeśli, jeśli tutaj jakby pójdziemy po traktowanych trupach do celu i, i osiągniemy, te, zrobimy te trzy pasy ruchu, no to tam, no to ten, ten ruch sobie pójdzie i gdzieś tam stanie w korku albo w Nowym Targu, albo, albo w ruch Zakopanego, tak? Takim, to jest pod pewnymi względami podobny przypadek do, do Półwyspu Helskiego, no, gdzie na końcu nie ma tyle miejsca, żeby wszyscy dojechali, zwłaszcza w krótkim czasie, tak? W związku z czym jakby rozbudowa w nieskończoność tej przepustowości niekoniecznie jest dobrą metodą, no bo efekt będzie taki, że korek będzie stał, tylko trochę dalej będzie dłuższy niż jest dzisiaj, tak? Więc jakby trzeba właśnie bardziej ten ruch częściowo oddzielić, tu mówimy o wlocie przez Skawiny ruchu z Bielsko-Białej, no po drugie, ile się da tego, tego potoku pasażerskiego przekierować na kolej, ale poprzez zachęty, czyli poprzez danie ludziom szybkiego pociągu i dobrą ofertę przewozową, żeby oni sami wybrali ten pociąg, a nie żeby ich zmuszać do tego, żeby oni tym pociągiem jechali. Tak? To są takie trzy podstawowe jakby rejony, które drogowo są jeszcze potrzebne, żebyśmy mogli powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwi w tym zakresie, natomiast musimy myśleć też w kategoriach bardziej systemu transportowego i myśleć o tej kolei, a nie tylko o tym, ile jeszcze dróg budować.
No dobra, ale to następne pytanie, które się nasuwa, bo w tej trójce nie ma jednej drogi, y, która, nie ukrywam, jest mi dość bliska, bo, e, rezyduję na co dzień w Poznaniu. E, a konkretnie chodzi mi o drogę numer S jedenaście, która z jednej strony łączyłaby Poznań z Bałtykiem, a z drugiej strony Poznań z, e, Częstochową, Śląskiem i Małopolską.
Mhm.
Uważasz, że ta inwestycja nie jest aż tak istotna jak, e, jak te pozostałe trzy, poprzednie trzy, które wymieniłeś?
Powiedziałbym, że to jest, znaczy ona jest potrzebna, zwłaszcza na odcinku Poznań Górny Śląsk, ale to jest, powiedziałbym, to jest droga drugiej potrzeby. Ona się na, na tym odcinku z Poznania na południe broni ruchowo, natomiast na północ od Poznania już trochę mniej, krótko mówiąc się nie broni, w każdym razie nie dla przekroju dwa razy dwa. Miałaby uzasadnienie w trochę węższej postaci na tym, na tych odcinkach, zwłaszcza w rejonie Piły. To jest rejon, który nie jest silnie zaludniony i nie za bardzo tam jest potencjał do tego, żeby ten ruch w kolejnych latach miał wzrosnąć.
A tu trzeba zauważyć, trzeba zauważyć przecież, że w długiej perspektywie Piła ma mieć, e, jeśli się nie mylę, skrzyżowanie S jedenaście z S dziesięć, jeśli to wszystko powstanie, co ma być planowane.
Natomiast tamten... Tak, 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 tak. I tam na tym odcinku, gdzie te drogi będą się pokrywać na obwodnicy Piły, rzeczywiście wychodzą potoki ruchu takie, że tam ten przekrój dwa razy dwa ma uzasadnienie i w zasadzie tylko tam. Cała reszta oczywiście, tam te drogi dzisiaj prowadzą przez obszary zabudowane, więc obwodnica jak najbardziej, nawet być może wszystko nowym śladem, tylko niekoniecznie w przekroju dwa razy dwa. Musimy pamiętać, że każda infrastruktura, którą zbudujemy, będziemy musieli później utrzymywać. No i można się prze, prze, przelecieć na Sycylię, zobaczyć, jak wygląda dużo dróg z małym ruchem i w jakim one są stanie, krótko mówiąc upłakanym, bo tam, gdzie jest mały ruch, no to brakuje środków później, żeby to utrzymywać, tak? Ten sam problem będziemy mieli na wschodniej flance na drodze dziewiętnaście od, od Lubartowa prawie że aż do Białegostoku, gdzie ta droga na tym odcinku mogłaby powstać w pół profilu w jednej jezdni, to by w zupełności wystarczyło. Tam ruch już nie rośnie, to widać w ostatnim pomiarze ruchu, że nie, nie wzrósł tam, tam ruch względem roku dwa tysiące piętnastego, a demograficzne prognozy są takie, że tereny będą się wyludniać. Więc nawet jeśli mówimy o potrzebach wojskowych, to w wojsku jedna jezdnia wystarczy.
Jeszcze bym jedną taką drogę dodał, jeśli mówimy o drogach, które nie są pierwszej potrzeby, ale mają uzasadnienie, przy czym niekoniecznie przekroju dwa razy dwa. To jest północna magistrala wschód-zachód, która się składa z kilku dróg. Częściowo już istnieje, czyli S szesnaście przez Mazury. Tam są wielkie kontrowersje i problemy ze środowiskiem. Ostatnio nawet pojawił się spór między organami środowiskowymi a Generalną Dyrekcją odnośnie tego, którędy ma ta droga iść w rejonie Mrągowa. Przy czym właśnie, ruchowo też tam nie za bardzo broni się przekrój dwa razy dwa. Może schodząc z przekroju trochę, redukowalibyśmy to oddziaływanie na środowisko i mniejszy byłby ten, ten opór społeczeństwa i później byłoby łatwiej też utrzymanie, tak? No dalej mamy też połączenie Olsztyna czy też Ostródy z Grudziądzem, to nam robi, robi też, otwiera nas na całą S pięć również do Poznania, a także na S dziesięć do Szczecina. No i wspomniane przez Ciebie tutaj S dziesięć Szczecin, Bydgoszcz i de facto Koszalin, Poznań już częściowo istniejące. To też są drogi, żeby drugiej potrzeby. No tak się składa, że w tym momencie Szczecin-Piła jest, jest w przetargu po otwarciu ofert, więc za chwilę będziemy budować drogi, które są, no nie są na dzisiaj aż tak bardzo potrzebne, tak?
Ale na przykład tu jeszcze inna rzecz, bo wydaje mi się z mojej perspektywy, bo to też śledzę tam te okolice, dla mnie niezrozumiałym kompletnie było to tak późna realizacja drogi S dziesięć między Bydgoszczą a Toruniem. To są dwie duże aglomeracje, a my dopiero teraz budujemy, koniec dwa dwadzieścia sześć ma zostać to oddane.
Tak. To jest jeden z wielu przypadków, gdzie no, dróg nie budowano tam, gdzie były potrzebne, a budowano gdzieś indziej, bo gdzieś indziej było łatwiej, tak? Bo gdzieś indziej nie było protestów społecznych, bo gdzieś indziej nie było problemów ze środowiskiem, więc te przygotowanie dokumentacji całej szło szybciej, sprawniej, no ale też jest kwestia zawsze polityczna w tle, no bo przygotowanie papierów jest tam, gdzie politycy mówią, że bardziej chcą, tak? Z tego względu w tym momencie budujemy dziewiętnaście, że władza, która właśnie odeszła, bardzo starała się pokazać, że dba o wschodnią, o wschodnią część kraju. No i w zasadzie ruszyła temat i pod koniec, pod koniec rządów zakontraktowała większość tej drogi i w tym momencie w, na styku województwa podlaskiego od południa już mamy trzy odcinki w budowie, no a cała większość pozostałego odcinka do Lublina jest, jest już zakontraktowana, tak? Próbowano nawet zacząć budowę obwodnicy Białegostoku, no ale ona się, ona się Nie udała, bo w sądach administracyjnych wyszedł problem taki sam jak lat temu, już prawie dwadzieścia z obwodnicą Augustowa. No my mamy w rejonie białostockim dosyć duży problem z jednej strony związany z tym, że jest tam mnóstwo terenów cennych przyrodniczo, z drugiej strony jest, jest ciśnienie, żeby budować drogi, tak? I, i jakby w Augustowie mieliśmy, mieliśmy wielką awanturę z tego tytułu, ona się skończyła budową drogi S sześćdziesiąt jeden, między innymi budową drogi S sześćdziesiąt jeden w Nowym Świecie przez Łomżę, która już jest prawie że skończona, a z drugiej strony ona się skończyła de facto z odebraniem regionowi drogi S osiem z Suwałk do Białegostoku. I, i przez to, że wtedy ta droga została w pewnym sensie zabrana, no to, no to region cały czas usilnie stara się, żeby ona wróciła.
A, a to, to jeszcze, to ja bym teraz jeszcze dalej bym chciał przejść.
I teraz, no.
O co mi chodzi? Bo wspomniałeś o e, sytuacji, wspomniałeś o sytuacji, w której e, drogi są przeskalowane. E, to znaczy niepotrzebny jest przekrój dwa plus dwa. A to chciałbym jeszcze cię zapytać, jak już jesteśmy w tych okolicach, e, bo może tam, chociaż z tego co rozumiem nie tam akurat, <laughs> czy są e, drogi, e, które nie są uwzględnione w planach Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, a uważasz, że powinny być uwzględnione, powinny być im nadany priorytet i być może powinny być w przekroju większym niż są planowane?
Nie jestem w stanie wskazać jakby drogi, której brakuje w planach, w sensie trasy z punktu A do B, której by, której by w tych planach nie było. Natomiast mógłbym wskazać kilka dróg, przynajmniej jedną drogę, która wymaga poszerzenia, to poszerzenie nie jest planowane, tak? To jest, to jest właśnie droga S osiem od Warszawy do co najmniej Wyszkowa, a w zasadzie do Ostrowi Mazowieckiej. Poza tym rejon, ale to już będę myślał swoim rejonem, tak? Więc tu gdzie jeżdżę, mogę powiedzieć, że chcę drogę do siebie, nie więc w pewnym sensie droga numer sześćdziesiąt jeden, ale ona już od dłuższego czasu jest w modernizacji i w tym momencie ruszy obwodnica Pułtuska, budowa obwodnicy Pułtuska. No brakuje mi jeszcze odcinka między Pułtuskiem a Serockiem, żebym ja był szczęśliwym w tym, w tym sensie, tak? Pewnie by się takie drogi jeszcze kilka w skali kraju znalazło, ale to już są bardziej lokalne potrzeby, trochę ponad moje rozeznanie w skali kraju, żeby patrzeć gdzieś szczegółowo. Natomiast no, pewnie by się kilka odcinków znalazło, które wymagają bardziej budowy obwodnic i też częściowo nowego śladu w ramach modernizacji istniejącej drogi.
gdzie gdzieś niekoniecznie jest sens poszerzanie, poszerzanie, no bo mamy zabudowę, tylko być może bardziej sensownym byłoby pójście drogą nie ekspresową, tylko normalną drogą krajową, w nowym śladzie, tak? I takich miejsc już trochę mieliśmy na sieci drogowej, pewnie jeszcze trochę się znajdzie.
A uważasz, że posze-, poszerzenie A jeden między, e, Włocławkiem a Toruniem jest uzasadnione? Bo nie ukrywam, ja jeżdżę dosyć często tamtym odcinkiem i jeszcze poza, e, okresami letnimi, kiedy jest tranzyt nad morze, to powiem szczerze, nie widzę tam na tyle dużych potoków, e, pasażerskich, by to wymagało poszerzenia do trzeciego pasa.
Znaczy dzisiaj ich nie widać, bo dzisiaj nie ma drogi S dziesięć z okolic Płońska do okolic Włocławka, tak? Nie ma tego wlotu, więc, więc nie widać, żeby tam były jakieś problemy. Natomiast można by też no to spojrzeć inaczej. S dziesięć, której nie ma, ma przejąć ruch, który jedzie do Torunia i ten ruch dzisiaj jedzie w dużej mierze A jeden, więc ten ruch już tam jest, tak? No natomiast tutaj rządzący wyszli z założenia, że skoro S dziesięć nie prowadzimy tak jak kiedyś było w planie do Torunia, tylko do Włocławka, no to musimy zacząć planować A jeden, poszerzenie A jeden, tak? No i to jest jakby pod kątem planistycznym w jakiejś mierze uzasadnione, no bo planowanie i uzyskanie dokumentacji, pozwoleń, no trwa te cztery, pięć, sześć lat, więc, więc warto to zacząć, skoro boimy się, że będzie potrzebne. Zawsze możemy, znaczy to dużo nie kosztuje, tak? Parę milionów, a zyskujemy, zyskujemy czas, tak? Decyzja o wydawaniu dużych pieniędzy będziemy wydawać w momencie, kiedy będziemy kierować to do realizacji za cztery pięć lat, jeśli okaże się, że to nie jest potrzebne, no i jeśli nie będziemy tego robić, tak? W przypadku autostrady A dwa od Warszawy na wschód do, do granicy, ta decyzja środowiskowa osiem lat leżała i czekała, bo nie było widać potrzeby jej realizacji. I poszła do realizacji pod koniec, pod koniec rządów poprzedniej władzy, de facto dlatego, że już zbliżał się termin ważności tej decyzji, dlatego uruchomiono realizację. I no, w tym roku ma się część otworzyć do Białej Podlaskiej, resztę do granicy dopiero w tym roku będzie przetarg, też dlatego, że no po co to budować, skoro jest sytuacja geopolityczna, jaka jest z Białorusią, no ale jakby decyzja jest uzyskana i szkoda ją, szkoda ją, szkoda, żeby przepadła, tak? Dlatego tylko to będzie budowane, bo to jest zupełnie niepotrzebne.
No to ostatnie pytanie, które mi się nasuwa, czy przed, czy zaczynamy zabawę od nowa, to znaczy jeszcze przed ukończeniem, że tak powiem, tego osiągnięcia tego pełni szczęścia, czyli ukończenia sieci dróg ekspresowych i autostrad, czy czeka nas jeszcze przed ukończeniem tego procederu poszerzanie dużej części tych, tej sieci, ponieważ no, potoki pasażerskie w niektórych miejscach wskazują, że już są za wąskie te drogi.
Tak powiem, to zależy. Zależy od tego, jak bardzo rozbudujemy kolej i ile potoków pasażerskich będzie chciało przejść na kolej, a ile pozostanie na drogach. Poprzednia władza zaczęła planować poszerzanie autostrady A cztery od Tarnowa aż, aż przez cały G O P Wrocław do, do Bolesławca. I tutaj czeka nas na pewno poszerzenie od, Bolesław, od rejonu Bolesławca do, do rejonu Wrocławia Siechnicy, no bo tam dzisiaj nie ma pasa awaryjnego, no i ta autostrada jest już skrajnie wyeksploatowana i po prostu trzeba ją zbudować na nowo w śladzie istniejącym, więc siłą rzeczy jest sens, żeby zrobić to od razu w przekroju docelowym, zwłaszcza że uzasadnienie ruchowe na to, na to jak najbardziej jest. Obawiam się, że też w związku z zdjęciem opłat odcinka Kraków-Katowice też będzie trzeba to poszerzyć. Natomiast tutaj częściowo odciążeniem tej drogi będzie wspomniana S pięćdziesiąt dwa, więc jakby to zredukuje potrzebę poszerzania, rozposzerzania tej drogi, no ale też musimy tutaj postawić na kolej, no bo Kraków i, i Górny Śląsk są tak blisko siebie, że de facto tworzą prawie że wspólny obszar miejski, a oferta przewozowa dzisiaj na kolei jest, jak rozmawiam z mieszkańcami, taka sobie. Więc jakby zawsze drogą do tego, żeby ograniczyć potrzebę rozbudowy dróg, jest wzmocnienie kolei, ale nie tylko budowa torów, bo dzisiaj budujemy dużo torów, potem mało pociągów po nich jeździ, cztery pary na dobę albo osiem, to jest za mała oferta przewozowa, żeby ludzie chcieli się przesiadać z samochodów na kolej, tak? No i czeka nas, czeka.
Jak to nazywa, jak to nazywa Piotr, pan Piotr Malepszak, to jest tak zwany alibicuk.
I w zasadzie oprócz tego, znaczy ja się boję, że bardziej niż poszerzać drogi, będziemy musieli mocno przebudowywać węzły. Mamy dużo węzłów w Polsce drogowych, które są źle zaprojektowane. I tylko dlatego trwają korki w wielu miejscach na autostradach, że węzły są, są źle zaprojektowane. I najbardziej jaskrawym przykładem tego jest węzeł Poznań Zachód, gdzie spotyka się S pięć, S jedenaście i A dwa i mamy połączone dwa węzły typu trąbka i wszystko stoi, bo na dominującej relacji skrętnej jest zwężenie do jednego pasa. Mamy kilka kilometrów korka z obu stron, bo jest zły węzeł, tak? Więc ja widzę potrzebę takiego programu naprawy tych węzłów. No to będzie proces trwający tyle samo lat, ile trwa budowa nowej drogi, tak? <laughs> Więc jak dzisiaj zaczniemy planować uzyskanie dokumentacji, to budowę zaczniemy za sześć osiem lat.
Także tutaj w tym kierunku proponowałbym iść. Podobnego dramatu zdążyło się de facto uniknąć w Krakowie dzięki, dzięki miłośnikom dróg, którzy zrobili węzeł Mistrzejowice. Zrobili jakby symulację w grze City Skylines, gdzie okazało się, że ten plan Generalnej Dyrekcji, żeby na głównej relacji skrętnej w ciągu obwodnicy zrobić zwężenie do jednego pasa ruchu, no skończy się tragedią, tak? I, i wtedy, wtedy generalna pomyślała, no dobra, to może jednak zrobimy to inaczej, tak? Ale kryzysu nie, nie udało się uniknąć wielu, na wielu węzłach w okolicy Warszawy, co ostatnio, ostatnio mieliśmy okazję oglądać na węźle, na węźle S dwa z S siedemnaście i A dwa, gdzie mamy trzy pasy na wschód w ciągu A dwa, a cały ruch chciał skręcać w prawo na Lublin. No i popełniono, popełniono jakby już w momencie, kiedy się się budowało, wszyscy wiedzieli, że to jest bez sensu, ale zarządca drogi odpowiadał, nie, nie, wszystko jest dobrze, wszystko jest zgodnie z projektem, tak? Puściliśmy ruch, okazało się, że jednak nie jest dobry. Dlaczego? No dlatego, że po pierwsze nie ma S siedemnaście wschodniej obwodnicy Warszawy, no po drugie na wschód nie bardzo, nie bardzo ma co jechać, tak? Plus jeszcze była budowa na, na, na zakręcie bliżej, bliżej miasta, więc ten ruch się rzeczy omijał, omijał, chciał omijać tę budowę, tak? No ale chwilę później poszedł przetarg na żeby to na to, żeby jednak zaprojektować i wykonać przebudowę tego węzła, żeby bardziej dopasować do, do tego ruchu, tak? To częściowo wynika z tego, że cały układ warszawski był planowany dawno, dawno temu, kiedy jeszcze nie było dobrych metod symulowania ruchu na węzłach. To jest jakby jedna przyczyna. Druga przyczyna jest taka, że no, ten układ samej Warszawy jest niepełny, jeszcze długo będzie niepełny, a drogi są planowane na, zawsze na docelowy układ ruchu. W związku z czym no jest problem, kiedy nie ma części dróg, które być powinny, a węzły zaprojektowaliśmy pod rozkład ruchu inny niż jest, tak? I od niedawna, od lat kilku zaczęto brać to pod uwagę, ten stan przejściowy wieloletni, no ale węzły, które już powstały, powstały z pełną wadą, w sensie brakiem dopasowania do rzeczywistych warunków, które dzisiaj mamy, tak? Mamy to też na węźle Opat w Warszawie, mamy to też na kilku innych węzłach w skali kraju. No i albo będziemy dopełniać ten układ drogowy, albo będziemy musieli te węzły w wielu miejscach przebudowywać.
Czyli dużo zbudowaliśmy i mamy jeszcze <laughs> dużo do przebudowania. To jest dość ciekawa sytuacja. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Daniel Radomski, ekspert do spraw budownictwa i energetyki oraz projektant drogowy.
Dziękuję również. Dziękuję.